E, cześć! Pakujemy kolejną paczkę z kolejnym konikiem. Tym razem niedźwiadek. Niedźwiadek w końcu domek znalazł. Jest on dwuocz, dwukolorowo, o, okowo, nie wiem jak to powiedzieć. Jedno oczko brązowe, drugie niebieskie. Pyszczek zamknięty i małe uszka. I ten, yy, jak to się nazywa? <laughs> Jezu, nie mogę dzisiaj po prostu. Yy, to we włosach, które jest na stałe po prostu, nie do, nie do odplątywania. Jakby coś, to on nie ma tutaj jasnych włosów, po prostu takie sztuczne włosy przypięte mu tam. Bo on w ogóle ma sztuczne włosy, no ale dobrze. Tutaj koniczek. Do tego rabacik. Coraz mniejsze te kartki. Tu. I jeszcze na to dam to, tylko będę musiała to przeciąć troszkę. Dobra, konik zabezpieczony i gotowy do wysyłki. O, a tu będę musiała tamto uciąć. Ech, mordownia. Dobra. No i konik, jak reszta paczułek, czeka na wysyłkę. Do poniedziałku, bo dzisiaj jest sobota. I poczta nie pracuje, przynajmniej nie moja. I jak zwykle chomik pilnuje całego towarzystwa. <laughs> Czyli pasio, niedźwiedź i modele.